Mamy tutaj zegarek Tissot, w który posiada taką dolegliwość, że czasami jego mechanizm się zatrzymuje. To, co rzuca się od razu w oczy, to to, że wahnik pomimo zmiany pozycji koperty w ogóle się nie przesuwa. No i musimy dostać się do naszego zegarka. Sprawdzamy oczywiście, czy nie ma oporów na wahniku i słyszymy jakieś takie rzężenie. Po zdemontowaniu zespołu automatycznego naciągu widzimy łożysko, w którym oliwa jest stara i ciemna. To samo widzimy również przy tym kole. Elementy starej oliwy są widoczne nawet w tym miejscu. A koła automatycznego zespołu naciągu są kompletnie suche. Zaś stan pozostałych łożysk i ogólny stan mechanizmu świadczy, że serwis jest nieunikniony. Taki już jest los każdego zegarka mechanicznego. Cykliczne serwisy. I żeby każdy nasz zegarek mechaniczny działał niezawodnie, musi być cyklicznie serwisowany. Przy użyciu oliwy mineralnej co dwa lata, syntetycznej najlepszej jakości co pięć lat.